Ulica Lisa, Witalisa, Osiedle Bajkowe, Poznań. Znak jest. Początek strefy zamieszkania, czyli między innymi parkujemy na miejscach wyznaczonych zgodnie z przepisami. A tutaj takich miejsc wyznaczonych nie ma. Tu jest parkingowa partyzantka. To jest klasyczny przykład, jak prawdopodobnie na życzenie mieszkańców pojawiła się pułapka. Tu przyjedzie patrol Straży Miejskiej i będzie miał mnóstwo roboty, bo przecież mieszkańcy tak chcieli. Jak to się ma do zdrowego rozumu? <laughs> A to mamy koniec strefy zamieszkania. Śmiać się czy płakać? Nie wiem. Dziękuję.